Wam bardzo dobrą informację. Właśnie Wojtuś wyszedł z sali sądowej, że Marcin jest wolny, że e, sędzia uwolnił Marcina z tej okropnej celi. Także mówię to spokojnie, ponieważ wiem, że ten zły karmi się naszymi emocjami, jeżeli jesteśmy za bardzo e, emocjonalni i dlatego, e, i dlatego to jest tak spokojnie wam przekazane. Oczywiście strasznie się cieszę, strasznie, bardzo się cieszę, nawet nie strasznie, bardzo, bardzo. A to moje wspaniałe lawendy, moje wspaniałe lawendy, lawendy kochane, moje kochane lawendy, szałwia. Marcin wolny, Marcin jest wolny, słuchajcie, cudownie. Nasz kochany Marcinek jest wolny, wolny Marcinek, Marcin wolny, Marcin wolny. I niebo dzisiaj jest piękne, lawendy są przecudowne i Marcin wolny, i Marcin wolny. Do usłyszenia, kamraci i kamratki. Do usłyszenia.